Słuchaj, wygrasz tę walkę. Dlaczego? Już Ci mówię, bo przed nagraniem tej rolki poprosiłam kartę Tarota o jedną konkretną kartę z przekazem dla nas wszystkich. No i mam szóstkę różdżek. Jest to przepiękna karta zwycięstwa, więc jakąkolwiek teraz walkę toczysz w swoim życiu i jest Ci ciężko, to wiedz, że warto, bo wygrasz tą walkę. Zwycięstwo jest Ci pisane. Tak więc nie poddawaj się. Jak masz gorsze dni, w porządku, masz prawo mieć takie gorsze dni. Wyrzuć z siebie te negatywne emocje, wypłacz się, po czym głowa do góry, korona na głowę i walczysz dalej aż do zwycięstwa. Ja wiem, że to zwyciężysz. Te karty tarota też to mówią. Musi tak być. I tak będzie. To co? Przyjmujesz taki przekaz? Jeśli tak, to napisz przyjmuję.